Cześć, witam. Dzisiaj jesteśmy w takim dosyć dziwnym miejscu. Dom do góry nogami w Pobierowie. Ja po prostu jak tutaj jest, to zaczynam jakichś przewrotów dostawać. Tak jest tu do góry to nogami wszystko. Tu jak widzimy wannę. Tutaj umywalkę. Tu widzimy kibel. Dźwięków niestety nie zagłuszę, trudno, kiedyś mogłem. Ja tutaj... Tak tutaj się to prezentuje. Małe dzieci swoim językiem mówią. Tu kanapa, dywan do góry nogami. Nawet telewizor jest do góry nogami. I bajka do góry nogami. Nie wiem jaka to bajka, nie wiem. No i tak tutaj. Tu buty. Ciekawe jak to jest zrobione, że nie spadają. No właśnie. Obraz do góry nogami. Wszystko do góry nogami. Zaczynam coś przewrotów dostawać. Dobra, ja się będę chyba się z wami żegnał. No i to chyba będzie tyle w dzisiejszym filmie. Na razie.